Jeżeli człowiek jest wezwany do szczególnej funkcji wobec społeczności, do której jest posłany, i jeżeli kocha tę społeczność, to pragnie jak najpiękniej wykonać swoją funkcję, która będzie wspaniałym pożytkiem dla tych obdarzonych miłością. Nie można przyjść z byle jakim darem. Trzeba przyjść z perłą, z bogactwem i uszczęśliwić tych, którzy tak bardzo człowiekowi zaufali. W siedemnastą niedzielę zwykłą Pan Bóg stawia przed nami Salomona. On, wybrany przez Boga, namaszczony na króla, miał świadomość, że lud w narodzie wybranym, tak liczny, potrzebuje szczególnego skarbu, szczególnej pomocy, aby iść według wskazań Boga. I kiedy Pan Bóg pyta Salomona, o co chcesz prosić, o jaką łaskę? Wtedy Salomon powiedział: O Panie Boże mój, racz dać Twemu słudze serce rozumne do sądzenia Twego ludu, rozróżniania dobra od zła. I Bóg obdarzył Salomona tą niezwykłą łaską. Niestety mówi nam Słowo Boże, że on, kiedy uzyskał wielki autorytet nie tylko pośród swego ludu, ale pośród innych ludów, poddał się pewnej pysze, rozpuście i pogubił się.
Odszedł od Boga poprzez brak szacunku do tej mądrości, jaką Bóg go obdarzył. Ale to, co jest dla nas ważne, Pan Bóg chce się podzielić z nami mądrością, chce się podzielić z nami pewnymi wskazaniami, które będą na naszej drodze wspaniałymi drogowskazami. Tak poucza nas pierwsze czytanie. Drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian jeszcze bardziej wzmacnia tę prawdę, która została pokazana w pierwszym czytaniu. Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. A zatem, całkowicie ufając Bogu, człowiek powinien być przekonany, że Bóg, współpracując z dyspozycją, piękną, dobrą dyspozycją człowieka, potrafi właśnie przez tego człowieka dokonywać cudów godnych zachwytu. Z tym bogactwem Słowa Bożego sięgamy do Ewangelii Świętej. I ona mówi nam o perle, którą postanowił pewien kupiec poszukiwać. A kiedy ją odnalazł, zostawił wszelkie bogactwo i wziął tylko tę perłę. Mówi nam Ewangelia Święta, że pewien człowiek odkrył skarb na roli. Wszystko sprzedał, byle tylko pozostać na tym terenie, na którym znajdował się skarb. I jeszcze trzeci obraz. Mówi Jezus, że Królestwo Boże podobne jest do niezwykłego połowu ryb. Sieć pełna ryb, ale pozostały tylko te, które były wielkie, wspaniałe, a te, które nie nadawały się do spożycia, zostały wyrzucone w morze.
Jaka mądrość jest nam dana? A może inaczej? Co jest twoją perłą w życiu? Jaki teren dla ciebie jest tak bliski i tak wartościowy, że wszystko uczynisz, żeby zadbać o ten teren, bo tam odnajdziesz swój skarb? Czy rzeczywiście uruchamiasz sobie talenty i zdolności, że jesteś tak piękny, że ktoś pożywi się tobą? Znajdujemy się na ołtarzu polowym w miejscu piastowym. Jutro będzie sprawowana tutaj msza święta z okazji dziewiętnastej ogólnopolskiej modlitwy o trzeźwość polskiego narodu. Modląc się o trzeźwość dla Polaków, będziemy mieć na względzie to bogactwo treści i wskazań, które występują w dzisiejszym Słowie Bożym. Weźmy pod przykład pewną osobę, której wydawało się, że sięgając po alkohol, że sięgając do narkotyków, będzie miała perłę, będzie miała zachciankę, która jest niezwykłym bogactwem. Okazuje się, że przez wiele, wiele lat, niszcząc swoje talenty i zdolności, odchodząc niejednokrotnie daleko od terenu Kościoła Świętego, człowiek traci perłę swojego życia. Ale właśnie tutaj, przy tym sanktuarium świętego Michała Archanioła i błogosławionego Bronisława Markiewicza, niezwykłego patrona nie tylko osób uzależnionych od alkoholu, ale od wszelkich uzależnień. Wiele razy słyszałem, jak ktoś mówił, jak to dobrze, że znalazłem się w tej wspólnocie Apostolstwa Trzeźwości. To jest ta wspólnota Kościoła Świętego, która nagle poprzez świadectwo życia, poprzez zachęty mówi: zobacz, w tobie jest jeszcze skarb.
W tobie jest jeszcze perła, ale trzeba wiele różnych spotkań jakby sprzedać, by zaistnieć na spotkaniu organizowanym przez Kościół Święty. Kościół Święty to jest ten teren, na którym znajduje się skarb. I jeżeli człowiek znajdzie się w tych objęciach owego terenu, tych ludzi, którzy przybywają, aby razem wspólnie dzielić się tym, co dokonuje w nich Bóg, nagle człowiek widzi, że coraz bardziej wzrasta. Nie jest tą maleńką rybą, którą jeszcze trzeba wyrzucić do morza. Może ktoś by pomyślał, no to jak z moim życiem? Mam się dać spalić, oddać dla drugich całkowicie? Tak. Na tym polega miłość. Nie daj Boże, żeby człowiek żywił drugich złością, nienawiścią, swoją słabością związaną z uzależnieniem. Mam karmić drugich życzliwością, pokojem, radością. Niekiedy spotykamy ludzi, którzy, można by było powiedzieć, posługując się Ewangelią, są taką piękną, wspaniałą rybą, z której człowiek czerpie pokarm miłości, uspokojenia, niejednokrotnie takiej zachęty do tego, by jeszcze bardziej człowiek wzrastał. Potrzeba nam ogromnej modlitwy. W intencjach tych wszystkich, którzy są dotknięci różnymi uzależnieniami. Widzimy chociażby wśród dzieci i młodzieży, jakie jest ogromne uzależnienie od mediów społecznych, które niekiedy zabierają tyle czasu. Czy to dziecko, czy ten chłopiec lub dziewczyna odkryje w sobie perłę, czy odkryje skarb, czy zrozumie, że jedynym terenem, na którym można osiągnąć to szczęście, jest teren Kościoła Świętego.
Bądźmy mądrzy, tak by powiedziało do nas pierwsze czytanie. Obyśmy wtedy nawet, gdy osiągniemy pewną mądrość, nigdy jej nie utracili, ale coraz bardziej dzięki łasce Bożej wzrastali w tej mądrości i wielbili Boga za to, że jesteśmy perłą.